Witam Państwa bardzo gorąco. Dzisiaj zaproponuję przepis na bardzo fajny obiad. Szybciutki, pyszny przede wszystkim. Są to ziemniaczki w ziołach z dodatkiem marchewki, cebulki i pomidorków. One będą pieczone w rękawie i w rękawie też zrobię udka. Przy okazji będzie jako dodatek do tych ziemniaczków. Mam tu przygotowane oczywiście, obrałam sobie ziemniaki. To w zależności na ile osób robicie, to taką sobie porcję zrobicie. Mam pomidorków kilka, takie malutkie najlepsze są. Kilka małych cebulek, dwie marchewki i do tego będą potrzebne zioła. Tu mam taki skład ziół włoskich. Oczywiście sól kłodawska grubo mielona. I tutaj mam pomidory suszone z czosnkiem i z bazylią. To mam z tej firmy Prymat, ja już kiedyś to pokazywałam. Bardzo fajna mieszanka. A do kurczaka oczywiście udka są umyte i osuszone. Nie będę dodawać, ach, zapomniałabym, do ziemniaczków jeszcze jest potrzebna oliwa z oliwek. Ja mam taką z ziołami, ale może być czysta. Taką jak lubicie, jak w domu używacie. I kurczaczek oczywiście jest, są udka umyte, osuszone, bo do rękawa ja nie daję nigdy, nie smaruję żadnym tłuszczem mięsa. Po to się robi w rękawie, żeby to mięso było zdrowe, bez żadnych tłuszczów, żadnych dodatków. To, co się wytopi z mięska, to jest naprawdę najwspanialszy smak. I do tego kurczaczka będzie potrzebna mi też sól. Tu mam przyprawę do kurczaka i czosnek suszony. I tutaj możecie sobie zrobić swoją mieszankę, taką jak do kurczaczka smażonego dodajecie. I zabieram się do pracy. Ja ziemniaki teraz pokroję na mniejsze kawałki. Myślę, że tak wystarczy. Możecie też takie malutkie ziemniaczki zrobić, wtedy w całości dacie. Ważne jest to, żeby marchewka też miała mniej więcej takiej wielkości jak te ziemniaczki. One się będą, wszystko będzie się piekło w tym samym rękawie, także żeby wszystko ładnie doszło i było miękkie. I teraz powiem Wam tak, jeżeli robić sam chcecie obiadek, tylko te ziemniaki w ziołach i w jarzynach. Wtedy ja robię tak, kroję pieczarki, kroję paprykę, cukinię i tak jak tutaj marchewkę, cebula i małe pomidorki. To wszystko razem mieszam I piekę w rękawie. I to jest jako samodzielny obiad. A ja dzisiaj dodałam mięsko, dlatego chciałam, żeby nie było za dużo tych smaków. I ziemniaki wtedy, jak jest więcej warzyw, są bardziej, taki mają w środku, są wodniste, taki sosik jakby. A nam tu będzie potrzebne do mięska. One będą fantastyczne z tymi właśnie ziołami i marchewką, pomidorami. Jest naprawdę świetne danie. Bardzo szybciutko się to wszystko robi. A potem całą robotę za nas odwali piekarnik. Piekę około godziny 20 minut wszystko, bo w jednym rękawie będzie mięsko, a w drugim te ziemniaki. O, w ten sposób. I wszystko razem wrzucamy. Za chwilę ja to doprawię wszystko. Zamieszam i włożę do rękawa. Będziemy piekli. Najpierw nastawiam piekarnik góra-dół na 200 stopni, a po 20 minutach przebijamy rękaw i zmniejszamy temperaturę pieczenia do 180. Teraz cebulkę. Jest taka większa, to można ją przekroić na pół. Tak. Na końcu włożę pomidorki bezpośrednio do rękawa. Teraz trzeba to ładnie dosmaczyć solą i ziołami. I tu jakie macie zioła w domu, tak jak używacie. Można naprawdę tutaj fajnie pokombinować. Ja bardzo lubię taki zestaw. I teraz naleję oliwę z oliwek. Nie możemy żałować, żeby nam się po prostu ziemniaczki nie przykleiły do folii, żeby nie były za suche. To wszystko teraz zamieszam. Odstawię na bok. Na końcu potem dołożę pomidorki. I to samo teraz zrobię z kurczaczkiem. Tu możecie robić roladki z filetów. Pozwijać sobie. Tu naprawdę jest dowolność. Jest fantastyczny przepis, szybciutko się robi. Obsypię solą.
Najpierw może czosnkiem. To jest suszony, możecie dać granulowany. Taki jak w domu używacie. Możecie nie dać czosnku, dać tylko czerwoną paprykę ostrą i jeszcze jakąś przyprawę do kurczaczka. I naprawdę tu nie trzeba żadnego tłuszczu dodawać. Uwierzcie mi. Ojej, ojej. Wypadek się stał przy pracy. Ja nie żałuję tutaj tych przypraw. I gotowe. I teraz wszystko włożę do rękawa. Mam przygotowaną blachę. Tu sobie wyłożyłam pergamin, jakby coś pękło, ale raczej to się nie zdarza. I obcięłam sobie dwa kawałki folii. Teraz włożymy sobie najpierw udka. W międzyczasie już włączyłam piekarnik. Piekarnik się rozgrzewa. I pamiętajcie, na 200 stopni najpierw, a potem zmniejszę po 20 minutach na 180. Trzeba dobrze związać. Tak. I teraz ziemniaczki. Tu sobie najpierw zwiążę ten koniec.
Jeszcze raz dobrze zamieszam. I teraz wrzucam na górę czerwone pomidorki. Tak. I na 20 minut, po 20 minutach przebijam rękawy oba i dalej na około godziny na 180 stopni. I danie będzie gotowe. Minęło 20 minut i teraz przebiję rękaw. I ponownie wkładam teraz na godzinkę do piekarnika. Teraz zmniejszyłam grzanie na 180 stopni. I tak oto wygląda nasze danie. Pachnie niesamowicie. Ja tu może ukroję kawałeczek mięska, żebyście wiedzieli, że jest mięciutkie. Fantastycznie. Zobaczcie, jak to się od kości odchodzi. Mięciuteńkie. Kartofelka kawałeczek wezmę. I sobie teraz spróbuję. Po prostu niesamowite. Mięciuteńkie, pyszne. Przeszło tymi ziołami. Zobaczcie, jak to fantastycznie wygląda. Cóż innego mogę powiedzieć? Nic, tylko polecić Wam to danie. Jest bardzo szybciutkie, szczególnie dla zabieganych. Szybko się robi. Wkładacie do piekarnika, macie czas na inne sprawy. Po godzinie 20 minutach wyłączacie piekarnik i obiadek jest gotowy. Za dzisiaj, za oglądanie bardzo dziękuję.
Subskrybujcie kanał, dajcie łapki w górę i oczywiście komentujcie. Z komentarzy naprawdę się bardzo cieszę, a mało tych komentarzy ostatnio. I nie pozostaje nic innego, jak zaprosić Was na następny mój przepis. Do zobaczenia. Dziękuję za dzisiaj.